On stracił twarz, ręce i nogi i wciąż słyszy od syna: to nie jest mój tata. Wszystko zaczęło się od zwykłego przeziębienia. Taki katar, gorączka. Ale w ciągu kilku godzin jego ciało zaczęło gasnąć. Skóra zrobiła się sina, oczy przestały reagować. Krew pojawiła się tam, gdzie nie powinna. Lucy, jego partnerka, błagała pogotowie, ale zanim dotarli do szpitala, lekarze już szykowali stół operacyjny. Jedna decyzja zmieniła wszystko. Albo amputują ręce i nogi, albo umrze. Zgodziła się. Nie miała czasu na żal. Po miesiącach walki, bólu i operacji Alex wrócił do domu. Ale to już nie był ten sam dom. Jego kilkuletni syn patrzył na niego i cofał się, jakby widział potwora. Tata nie wygląda tak, powiedział. Alex próbował chodzić. Uczył się jeść, oddychać, mówić od nowa. Próbował pokochać swoje nowe ciało, ale gdy Lucy próbowała go pocałować, odwrócił twarz. I wtedy zapytał szeptem: czy jeszcze mnie kochasz, czy tylko współczujesz? Ale nie usłyszał odpowiedzi. Co powiedziała Lucy? Czy ich miłość przetrwała wszystko? Czy zniknęła razem z jego dawnym życiem? Jeśli chcesz wiedzieć, jak to się kończy, pełna historia w opisie. Nie zapomnij zostawić lajka i subskrybować po więcej wstrząsających historii jak ta.